Witam was ponownie na moim kanale. To jestem ja. Dzisiaj z fajną fryzurką na Kurumi. I nagrywam witam w, was w moim pokoju. Wszystko pokażę wam co i jak. Stanowisko mojego brata. No nie wygląda jakoś super. Jakieś tam półki. O! Moja Natsuki kolejny raz się przewróciła. Zresztą moja Yuri też. No Yuri, kurwa, nie podniosę jej. Dobra, lecimy dalej. Łóżko mojego brata. Z dziwnym kotem. Ananas. Emotki. Niebieska ściana. Zegar. Jakiś tam puchar. Dwie skarbonki. Lampka. Ryby. Mam, mamy w ogóle nowe ryby. Nie pokazywałem wam. Jakieś tam klocki. Chomik. Tu jest napisane puszek, ale nie inspirujcie się tym, bo to jest po jeszcze moich starych chomikach. E, imię na chomika nie wygrał nikt, bo mój brat stwierdził, że wymyśli sobie swój, swoje własne imię. Chomik nazywa się Śnieżka. Brawo. Brawo każdemu, kto wziął udział w konkursie, nikt nie wygrał. Klocki, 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 więcej klocków. Tutaj są klocki, tu są klocki. Dużo klocków, bo lubię klocki, <laughs> moje łóżko. I co? Czekajcie, zapalę światło i pokazuję wszystko. Skolopendra cingulata, gekon orzęsiony, dorosły samiec gekona lamparciego, o którym miał być film. Wiem, nie nagrałem. Dwie samiczki gekona lamparciego. Tutaj znajduje się młodziutki samiec bądź samiczka. O kurde, ale napchana, nie wiem czy widzicie tu. Czekajcie, tu o jest. Strasznie napchany pająk. Jakaś tam lampa. Terrarium tutaj mojej brachypelmy albopilosum. Każdy ją widzi, akurat postanowiła się ruszyć. Moja grupówka kątnika, jak widać są dwa kokony, więc czekam na młode i robię filmik z aktualizacją. Mój, moje arcydzieło. Kurumi Tokisaki z plasteliny. Jestem z tego dumny. Wiem, jestem beznadziejny. Wiem, że ludzie robią niektórzy lepsze rzeczy. Jakaś tam przeróbka Gasta z Minecrafta, z Lego. Jakieś klocki. Więcej klocków. Moja cała makieta, jeśli chcecie z nią filmik tutaj z Ska- nagram kilka filmików z każdym z postaci tutaj z osobna, jeśli byście chcieli, więc jeśli będzie dużo komentarzy, że chcecie, to piszcie, że ch- napiszcie chcę ludzika Lego i jak napiszecie chcę ludzika Lego, to ska- zaczynamy serię z każdym z tych ludzików Lego, go, a oni mają swoje historie. Tu na przykład, o, tutaj jest Purple Guy, Steve z Minecraft, jakiś Slenderman się też znajdzie, Krwawa Mary, Jeff the Killer z fajną zbroją. Moje kolejne arcydzieło, statek. Spójrzcie sobie, tutaj w środku są też jakieś tam rzeczy, ale ciężko mi pokazać. Żagiel oczywiście zarąbisty, wszystko jest super. No i przeszliśmy przez cały pokój praktycznie. Tutaj jeszcze szafa. W szafie piękny, kurna, zepsuła mi się fryzura, nawet nie poczułem. Piękny, ja oczywiście w, w szafie, kurna, jak mnie oko boli. Jak tak się zaczesuję, kurna. Rzadko sobie taką fryzurę robię, ale ostatnio coś mnie wzięło i sobie zrobiłem dzisiaj. Tutaj jakieś naklejki. Większość mojego brata, ale no są naklejki, jest lustro, są szuflady. Co w szufladach? Moje niezliczone ilości opowiadań i książek. Drugie wiem, otwieram stopą. Moje książki do szkoły. Trzecie. Tak umiem otwierać to stopą. Jakieś tam pojemniki puste. Tutaj w jednym jest Lego, coś tam. No i cały mój pokój. Kurna, znowu mi się fryzura zepsuła. Ja wam dziękuję za oglądanie. Na razie, no i cześć!